Spurs notują serię 6 kolejnych zwycięstw na własnym stadionie. Dziś Koguty mają szansę wydłużyć tę serię, bo naprzeciw stają wyliniałe lisy. James Justin ma dużo miejsca, by dośrodkować. Powrót Sancheza. No i co tam się wydarzyło? Jest faul. Ostatnia asysta. Tielemans broni Lloris. Będzie kolejna okazja dla Leicester i czy wybierze Youri Tielemans w tę samą stronę, troszkę wyżej. Znów wyczuł go Lloris, ale ten strzał był zdecydowanie lepszy. Rożnego Kulusevski. Reprezentant Szwecji wypychany przed pole karne. Kane! 1-1! Ale szybko odpowiadają gospodarze. Szósty gol w tym sezonie, Kane'a czwarty głową.
Son.
Perisic, będzie gol! 2-1! Dier, drugie trafienie w tym sezonie.
No i teraz rozwiązał nam się ten worek z bramkami.
Nowe gości, Sessegnon. Sessegnon do Harry'ego Kane'a, jeszcze Richarlison.
Dziurę w bramce ma Leicester po odejściu Kaspera Schmeichela.
Castagne, udało się opanować piłkę. Castagne, strzał, ależ gol! Jest 2-2, James Maddison!
No to jest coś niesamowitego, jak ta piłka leciała, jak uderzył ją Maddison.
Mocne wbicie piłki w pole karne, Dewsbury Hall. Perisic, mięciutko, strzał, poprzeczka ratuje Warda.
Góruje nad Tottenhamem.
Barnes, Daka, będzie okazja dla Maddisona. Maddison! Tym razem na posterunku. Teraz błąd popełniony przez Ndidiego, trzech graczy Tottenhamu kończy. Sam jeszcze od słupka, 3-2, Bentancur.
Ależ niewyobrażalny błąd Ndidiego.
Długie podanie, Maddison pod Daka, ależ interwencja Llorisa. Son naprzeciw dwóch rywali, Son. Son, gol! 8 meczów posuchy to już historia.
Co teraz zrobił Son? Jak on się rozpędził, jak on popatrzył, jak uderzył Koreańczyk.
Barnes, troszkę przypadku, Tielemans nie decyduje się na strzał, Maddison! Jeszcze po drodze rzucał się do tej piłki Daka. Jeszcze zgarnie piłkę Bentancur. Bentancur broni dobitka, nie, Sessegnon jednak nie miał możliwości do Sona. Son, lewa noga, gol! Ależ bramka!
No to jest coś niesamowitego, jak dobrze ułożoną stopę ma Son.
Trzech graczy w tej kontrze.
Tam też było 2-2, potem porażka.
Højbjerg do Sona, czy podzieli się piłką? Son! Hat-trick! Ale czy jest pozycja spalona?
I bramka uznana.
Tak jest, zatem hat-trick.
Koniec pięknego wieczoru w Londynie dla Sona. Wystarczyło pół godziny, by się przełamał.
Florencja leży nad rzeką Arno. Fajnie mieć w mieście rzekę, ale nie zawsze. Ta rzeka kilka razy to miasto zalała i to potwornie. Tak niszczycielską siłę musi mieć mistrz Polski, żeby odrobić potężną stratę.
Argentyńczyk Gonzales, słupek, Bednarek nie do końca wiedział, gdzie jest piłka, niestety. Tyłem do boiska, dopinguje, a tymczasem Velde, Velde gol! Gonzales! Niestety, niestety ta piłka wpada do bramki Lecha. Ikone, pole karne, Ikone! Zablokowany jeszcze Bonaventura. 3-1. Tutaj bardzo trudno będzie zrobić jakąkolwiek krzywdę Fiorentinie. Ikone! Ależ się zabawił.
Skóraś, idzie do niego jeden z graczy Fiorentiny i gol! 9. minuta! Przy Poznańskiej, popatrzmy, bo przewrócił się Czerwiński, od razu jest strzał, od razu. Ale doskonale wytrzymał to Dageshtol, jest podanie prostopadłe, Bednarek! Nie ma gola! Karlström na linię pola karnego, Skóraś myślał. 53. minuta, rzut karny dla Lecha Poznań! Velde, Velde! 0-2! Fiorentina, Velde wygrał pojedynek, Velde idzie, ale jeszcze idzie! Velde! Strzał blokuje Igor! Piłka dla Lecha, Skóraś nie czeka. Karlström, Karlström! Karlström, gol! Gol! Jest!
Co tu się wydarzyło?
Karlström! Gol! 0-3. Dośrodkowanie, popatrzmy, Murawski, uderzenie! Oj, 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 oj. Sotil, błąd, Barak. Barak. Bednarek zostaje w bramce. Cabral. Bronić to za wszelką cenę. Castrovilli. Ten czas doliczony w pewnym sensie właśnie się skończy.
Dobry wieczór Państwu, to Viola Park, obiekt położony na południu Wiednia, stadion mogący pomieścić 17,5 tysiąca ludzi. To właśnie tu Legia Warszawa bić się będzie o pozostanie w grze.
Skowicz. Ruszył w kierunku Tobiasza, Elitim, pusta bramka! Widz jeszcze dogranie! Niestety, ależ błąd! Katastrofa na początku. Polster. Wciąż Polster, kapitalna wrzutka, 0-2. 87 minuta, jest wrzutka, szansa, gol! Jest!
Santander, oj, ciężko było znaleźć coś więcej, ale teraz poprzeczka. Jeszcze trzeba, robił ruch bardzo dobry Gual i do niego podanie. Gual w polu karnym, Gual! Na spalonym Wszołek, jest tam Kun, Kun do kogo za plecy Guala, Elitim i gol! Jurgen Elitim! Znowu teraz zachowanie Elitima, Josue! Obok bramki. Elitim.
Jurgen Elitim, świetne zagranie, Przeszła ta piłka w pole karne do Grubera, niebezpiecznie. Gruber patrzył, idzie tam Wszołek, Slisz, Pekhart nie przeciął tego, Gual, 2-0, Marc Gual zamyka tę akcję i to legioniści zejdą na przerwę w komfortowej sytuacji. Tutaj wybił z rytmu Dominika Fica, Huskowicz, nie. Dzisiaj 80. minuta spotkania, Fic, Jukic. Czuły Josue, zwrotne zagranie do Guala, Gual do Wszołka, Wszołek, Gual do pustej i to jest 3-0. Co za akcja, co za wspaniała akcja. 0 po 14 kolejnych meczach bez zwycięstwa u siebie, uwaga, Huskowicz, Gruber! I to jest gol dla Austrii, za łatwo tutaj Fic, blisko to wszystko, Gruber! No i wszystko zaczyna się od nowa.
Bez ataku na... Może teraz.
No i teraz jest zagranie Josue do Wszołka, Pekhart stara się nie spalić, Rosołek i gol! 87. minuta.
Gry.
I oby końca tej rywalizacji, Tobiasz pokonany, niestety, 3-4.
Ojej, jej, jej! Niewiary...
Obawiam się, że mogą legioniści tej akcji nie zdążyć dograć, chociaż wrzuca Slisz jeszcze tam startował Pekhart, Muci, Muci, gol! Ernest Muci, co za szalony mecz w Wiedniu! Szalone wydarzenie, szalony wieczór na Viola Park kończy się triumfalnie dla zdobywców Pucharu Polski.
Dobry wieczór Państwu, kłaniamy się bardzo nisko i zapraszamy na rywalizację w Pucharze Króla Copa del Rey. Intensywnie przygotowywali się latem do rozgrywek pod wodzą Ancelottiego. Teraz patrzymy, bo kapitalna okazja wykończona przez zespół gospodarzy. Zaskoczony Real. Zabrakło tutaj krycia na polu karnym. Czwarta minuta, 1-0. Etienne.
Czy tutaj
Mendy, szansa dla Realu, narożnik pola karnego, Mendy, Valverde! Odegranie do Mendiego, świetna okazja, nie ma bramki gospodarzy. Jeremi odegrał na prawą stronę pola karnego, wraca do niego piłka, a wracają gracze Realu, ale jest Chukwueze i jest gol na 2-0, 42 minuta. Uwaga, Moreno, bez groźnej sytuacji stworzonej przez Real Madryt. Może teraz Camavinga do Benzemy, będzie miał szansę. Vinicius i tę szansę wykorzystuje. 2-1. Już tylko jedno bramkowe prowadzenie Villarrealu.
Dużo do... Ten Valverde sprzed mundialu już by mierzył w kierunku bramki, a teraz Benzema! I jest gol na 2-2. Rudiger i Militao. Ostatecznie Brazylijczyk pakuje piłkę do bramki, mamy remis. Parejo, przewaga liczebna Realu, Eduardo Camavinga! Nie ma bramki. Jest Mendy z lewej strony, ciągle Vinicius podholował piłkę, odegrał na pole karne, jest Marco Asensio, Asensio pokazuje się Ceballos, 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 86. minuta, Real Madryt od 0-2 do 3-2, 0 do przerwy prowadził Villarreal i teraz musimy oddać królewskim to, co królewskie.
Zapraszamy na spotkanie drużyn, które mają coś do udowodnienia. Jonathan Bamba, świetna piłka na lewą stronę, właśnie podłączający się Weah! Rykoszet jeszcze od... No, Kimpembe, nie najlepsza piłka! Lepiej musi to zrobić! Kylian Mbappé, wraca Diakite, podwojony Mbappé, cały czas do końca! Twardo, sztywno na nogach i minął rywali, pakując tę piłkę do siatki.
Wszedł jak do własnego ogródka w pole karne Lille Kylian.
Nuno Mendes. Piłka do środka, puścił Messi, Chevalier pod nogi Vitini, piłka w siatce, a trafia do niej Neymar.
Dziurawa jak ser szwajcarski, obrona Lille na
Teraz André Gomes, świetnie zagrana ta piłka i bramka na 2-1. Bafodé Diakite.
Venom
Nie, Thiago Djaló chyba. Nieźle zagrana ta piłka. Rzut karny! Gianluigi Donnarumma! David! Sprytnie, technicznie! Mamy remis! 2-2! I doszedł w końcu na ławkę. André Gomes, świetna ta piłka. Juan Bernat wraca za Bambą! Jonathan Bamba! 3-2 dla Lille, ależ bramka!
nie grał dobrego meczu, już chcieliśmy go zdejmować z boiska.
Teraz obrona Lille i piłka w siatce! A z trafieniem Kylian Mbappé! Messi, ładna kiwka do środka.
Faul.
Musiał tu już faulować Benjamin André. Messi i bramka! Paris Saint-Germain! Wraca z zaświatów!
Po prostu Leo Messi!
Jak na razie dwie ekipy, które w tym sezonie jeszcze nie straciły bramek. Przestrzeń Bernardo do Gündogana. Gündogan nie ma spalonego. 1-0 dla Manchesteru City. Fantastyczna akcja. Faulowany Haaland, zagranie na wolne pole do De Bruyne. Chyba nie ma spalonego. Wbiega w pole karne Belg. De Bruyne. De Bruyne.
Podaże, ale oni już suną z kolejnym atakiem. Znów Saint-Maximin.
Saint-Maximin tym razem zostawił Rodriego. Gdzie jest piłka? W bramce na ten moment mamy 1-1. Arsenalu zagranie do Wilsona. Wilson, Wilson, Ake, piłka.
Karnego do pola karnego.
Saint-Maximin, zagranie do Wilsona. Wilson, Wilson, Wilson!
2-1, ależ comeback! Newcastle United, co się dzieje? De Bruyne do Fodena, no tym razem chyba już poda do Haalanda. Foden sam! De Bruyne do Haalanda, Haaland zdążył przed Popem. Wilson, Joelinton, zagranie do Saint-Maximina. Francuz do lewej nogi, Saint-Maximin, wycofanie strzała! Trippier, Trippier! Ależ to był fenomenalny gol! Newcastle prowadzi z mistrzami Anglii. Kevin De Bruyne, De Bruyne przełożenie, zagranie do Gündogana, Gündogan, podcinka, Foden, jeszcze Haaland z bliska nad bramką. Kevin De Bruyne, De Bruyne jeszcze, Haaland! Mamy 2-3, jest gol! Napastnika The Citizens! To jest...
Z latami przyzwyczaiło.
De Bruyne, świetne zagranie do Bernardo Silva, Bernardo! Ależ piłkę znalazł teraz Kevin De Bruyne, co on sobie wymyślił? Newcastle remisuje z Manchesterem City 3-3.